Czy wiesz, co to jest karuzela kaktusów? Daj znać w komentarzu, czy spotkałeś się już z tym terminem. Bo jeśli nie, to znaczy, że jeszcze nie zrozumiałeś współczesnych relacji. W manosferze mówi się tak o etapie w życiu kobiety, kiedy bądź szuka siebie. Chce się wyszaleć i nie chce być ograniczana. Tylko że to szukanie siebie dziwnym trafem zawsze kończy się w cudzym łóżku, a nie w bibliotece. Karuzela kaktusów to nie żaden mit, tylko rzeczywistość, w której kobieta testuje, ile emocji, dramatów i uwagi może wycisnąć z każdego faceta, zanim w końcu trafi na tego, który za to wszystko zapłaci. To cykl, emocje, nuda, nowy partner, znowu emocje. I tak do 30, aż pojawi się zdanie. Już się wyszalałam, teraz szukam stabilnego mężczyzny. Tłumaczenie? Karuzela się zatrzymała. Bilety się skończyły. Teraz potrzebny ktoś, kto sfinansuje naprawę. A ty, jeśli nie wiesz, jak działa ten system, zostaniesz nie chłopakiem, tylko terapeutą, bankomatem i sponsorem spokoju po dekadzie chaosu. Facet zrozum. To nie nienawiść, to obserwacja. Na tej karuzeli nie ma miłości. Tam się tylko kręcą, aż zrobi im się niedobrze. A kiedy zsiądą, chcą, żebyś ty był plastrem na rany, które same sobie zrobiły. Nie bądź ostatnim przystankiem w cudzym cyrku. Zamiast pytać, czemu ona taka, zapytaj, po co w ogóle próbujesz wskoczyć na karuzelę, która już dawno się wykoleiła.